Na Ukrainie płyną rzeki łez i krwi, powiedział papież Franciszek i zaapelował, aby przerwać to okrucieństwo. Jednak w ciągu ponad dwóch tygodni, jakie minęły od dnia ataku wojsk rosyjskich na Ukrainę, papież nie potępił Rosji, ani nawet nie stwierdził jasno, kto w tej wojnie jest agresorem, a kto stroną atakowaną. To, co robi Watykan wobec inwazji Rosji na Ukrainę, jest po prostu złe, czytamy w katolickiej Więzi. Autor zarzuca Watykanowi symetryzm w sytuacji, gdy, jak podkreśla, tutaj jest ofiara i sprawca, mordowany i morderca. Z kolei Tomasz Terlikowski, szukając przyczyn takiej, a nie innej postawy papieża, zwraca uwagę, że Watykanowi zależy na dobrych relacjach z moskiewską cerkwią, która wspiera Władimira Putina.
To jest linia Watykanu, która jest od wielu już lat. Wygląda na to, że rzeczywiście patriarcha Moskwy, z którym notabene dwa dni temu spotkał się nuncjusz apostolski. My mamy informację o tym wyłącznie z mediów rosyjskich. Panowie rozmawiali o tym, jak co łączy obie, oba kościoły, jak są sobie bliskie, jak papież Franciszek ma zgodne spojrzenie na rzeczywistość z Cyrylem.
Dobre relacje z Cyrylem są ważniejsze od, od uczciwości.
Znaczy, ja powiem tak, oczywiście nie. Trzeba jasnego potępienia tego, co się dzieje, z nazwaniem sprawców.
Katolicki publicysta nie szczędzi słów krytyki watykańskiej dyplomacji, reprezentowanej przez sekretarza stanu. To, co opowiada kardynał Parolin, jest oburzające. Zamiast apelować do Rosji o zaprzestanie bombardowania miast, on wzywa do zaprzestania eskalacji słownej. Nie ma nawet odwagi, żeby Rosję wskazać jako winowajcę. Zdaniem Terlikowskiego tego rodzaju słowa niewiele mają wspólnego z Ewangelią. Ale publicysta poprzestaje na tym ogólnym stwierdzeniu, nie wskazując konkretnych treści Ewangelii, z którymi sprzeczne byłoby stanowisko watykańskiej dyplomacji. A przecież Ewangelia nie poucza wprost, jakie Watykan powinien zająć stanowisko. Zatem może być ono niezgodne nie tyle z Ewangelią, co z taką jej interpretacją, która jest bliska Tomaszowi Terlikowskiemu. Z drugiej strony papież i watykańscy kardynałowie, a więc osoby o wysokich kwalifikacjach chrześcijańskich, nie tylko znają, ale również głoszą Ewangelię. Lecz być może odczytują ją inaczej niż Tomasz Terlikowski, przynajmniej w kontekście wojny na Ukrainie. Ewangelię tworzą bowiem teksty dalekie od precyzji, a ponadto wewnętrznie niespójne. Dlatego można z nich wysnuwać kolidujące ze sobą wnioski moralne. Świadectwem rozdźwięku między Watykanem a niektórymi wiernymi jest również apel wystosowany do papieża przez grupę polskich katolików. Proszą oni Franciszka o silny głos sprzeciwu wobec agresji putinowskiej Rosji na niewinną Ukrainę, o zdecydowane powiedzenie, kto jest oprawcą, a kto jest ofiarą w tym konflikcie.
Wcześniej tak oto uzasadniają swoją prośbę. My, katolicy, musimy jasno powiedzieć, po której stronie jest prawda i gdzie leży zło. Być może rzeczywiście muszą, ale dlaczego, z jakiego powodu? Autorzy apelu, choć są chrześcijanami, w ogóle nie sięgają do Ewangelii w poszukiwaniu argumentów moralnych. Przywołują postawę Piusa jedenastego, Jana Pawła drugiego, ale o Jezusie ani słowa. Można jednak dociekać, czy istnieje jakiś moralny grunt, na którym dałoby się oprzeć taki apel. Oto próba odpowiedzi na to pytanie. Jakaś tajemnicza intuicja etyczna domaga się zewnętrznego potwierdzenia, że dobro jest dobrem, a zło złem. Ukazuje ona niepodważalną potrzebę oddania ofiarom tego, co im należne, czyli uznania w ich krzywdzie, nazwania tej krzywdy. Bardzo wymowne jest to, że wypowiedź katolickiego autora, podobnie jak apel katolików do Franciszka, nie zawiera odniesień do Ewangelii, nie wspomina o Bogu, nie odsłania nadprzyrodzonych uzasadnień. Jest ateistyczna. Mówi o ofiarach i naszej powinności moralnej wobec nich. Jako źródło tej powinności wskazuje intuicję, jakoby tajemniczą. Jednak nie jest ona tajemnicza dla naukowców badających ewolucyjne pochodzenie moralności. Postawa moralna była z nami od początku. Gdy działamy moralnie, podejmujemy decyzje oparte na instynktach społecznych, które są starsze niż nasz gatunek. Wprawdzie normy moralne kształtowane są społecznie i kulturowo, ale nie zmienia to faktu, że dzieci przychodzą na świat z zaskakująco bogatym moralnym posagiem. Ewolucja wyposażyła je w empatię, elementarne rozumienie sprawiedliwości i równości, umiejętność oceny działania innych. Posiadamy więc naturalne intuicje etyczne. Odwoływał się do nich Tadeusz Kotarbiński, że prawość, męstwo, dobre serce godne są szacunku, a oszukaństwo, głoszenie kłamstw ze strachu, znęcanie się nad słabszym godne pogardy, to jest równie oczywiste jak to, że cukier jest słodki, a sól słona. I nie potrzeba żadnych uzasadnień pozaludzkich. Myślę, że z tej perspektywy wskazanie sprawców zbrodni na Ukrainie, jasne stwierdzenie, kto jest oprawcą, a kto ofiarą, może narzucać się jako akt intuicyjnie oczywisty. Poczucie tej oczywistości ujawnia się u katolików, których wcześniej cytowałem. Trudno im znaleźć uzasadnienia ewangeliczne, a może nawet nie widzą powodów, by ich szukać. Tak więc Ewangelia okazała się w tej sytuacji zbędna, a wierzący przyjęli perspektywę ateistyczną, co jest bardzo krzepiące.
Potrafią zachować się moralnie, ale nie dlatego, że wyznają wiarę religijną, lecz pomimo tego. A Franciszek? Jeśli miałbym wskazać jakiś moralnie owocny aspekt jego postawy, to chyba taki, że może dać ona kolejnym osobom impuls do rozstania się z Kościołem.